Trenerze, w tym tygodniu razem z pierwszą drużyną trenuje czterech młodych zawodników Akademii Polonii Bytom. Jak trener ocenia ich umiejętności na tle zawodników, którzy na co dzień rywalizują w Betclic pierwszej lidze?
Wiadomo, że jest to krótki okres, bo jesteśmy po dwóch jednostkach treningowych, zawodników jest dużo i są różne cele na taki okres przerwy reprezentacyjnej. Pod kątem pierwszego zespołu dodać jakieś nowinki do modelu gry, dodać zawodnikom, posprawdzać inne pozycje. Ale jeżeli miałbym oceniać no, naszych chłopców tutaj z Akademii, na pewno taka intensywność motoryczna jest na niezłym poziomie, taka ikra do tego, żeby tutaj wejść i coś zrobić, była na dobrym poziomie, taki aspekt mentalny pod kątem takiej chęci udziału w treningu, pokazania się do gry, zakładania pressingu, pojedynków. Też duża taka odwaga zawodników do tego, żeby powalczyć po prostu w pojedynku 1 na 1, szczególnie w defensywie było to widoczne. Wiadomo, że to są też zawodnicy młodzi. Tam jest znaczna różnica wieku, nawet w porównaniu z tymi zawodnikami, którzy wcześniej do nas przychodzili, że to są już chłopcy 2,9, 2,10, ale też musimy takich rzeczy szukać i myślę, że w perspektywie czasu, jeśli oni z nami będą regularnie gdzieś dotykać analiz, treningu pozycyjnego czy gier, to myślę, że będzie jeszcze bardziej widać ich progres.
Czy oprócz tych elementów, o których trener wspomniał, jest coś, czym ci młodzi zawodnicy trenera zaskoczyli pozytywnie?
Myślę, tak jak mówiłem, że ten aspekt motoryczny zawsze jest taką podstawą u młodego zawodnika, na jakim to jest standardzie, jak jest doprowadzony, czy ta motoryka mu pozwoli grać na poziomie centralnym, czy nie, no bo piłka nożna idzie w tą stronę już na każdym poziomie, drugiej, pierwszej, ekstraklasy, lig zagranicznych, że to jest jednak już coraz bardziej sport taki atletyczny i myślę, że ta podstawa u tych zawodników jest na dobrym poziomie.
A jak wygląda współpraca między Akademią a sztabem pierwszej drużyny? Czy trener obserwuje na bieżąco tych młodych zawodników, czy jest w kontakcie z trenerami, koordynatorami?
Zaczyna się to tak, że my mamy w pierwszej drużynie wydelegowanego do tego trenera Wojciecha Mroza, który jest takim łącznikiem. Też pracuje w akademii, też zna tutaj wszystko od podszewki, jest tutaj od lat, zna tych zawodników wszystkich. Rozmawiamy sobie na ten temat z nim. Do tego, jeżeli jest jakieś powołanie zawodnika, jest potrzebny zawodnik do treningu, bo to czasami jest sytuacja od razu, z dnia na dzień. Jest sytuacja, że są te okresy, kiedy możemy ich wziąć i mogą popracować.
Bo tutaj w różnych sparingach zawodnicy grali u nas i w międzynarodowych, i w polskich, i z Ekstraklasą, i z pierwszą ligą, i z drugą ligą, więc każdy z nich dostał tam jakiś moment wcześniej, czy to Skupinek, czy Miro w tych sparingach. No to jest z nim taka jakby komunikacja na ten temat. Później mamy kontakt stały z trenerem rezerw, czy z trenerem Haugasem na temat i modelu gry, i akcji, które on ma do omówienia w tej strukturze, w której my gramy i oni. Jeżeli jest jakaś taka rzecz, że chcemy sobie coś przedyskutować na temat jakiegoś zawodnika, no to na początku idzie to przez trenera Mroza. Ja też jestem zwolennikiem tego, żeby oglądać takie mecze jakościowe. Oglądałem tutaj inaugurację rezerw. Dzisiaj mamy taki mecz jakościowy, więc warto jest tutaj zobaczyć, żeby też sobie nie zamydlić oczu, a zobaczyć to na takim poziomie dobrym, czy zawodnik faktycznie ma tam przebłysk i jest w stanie coś dać. No i oczywiście zawsze na końcu to weryfikacja jest, jak będzie wyglądał u Ciebie w procesie treningowym i z zawodnikami no, z poziomu pierwszej ligi, gdzie ten przeskok jest duży, bardzo duży i na końcu jest taka weryfikacja i rozmowa z trenerami.
Podsumowując naszą rozmowę, droga do pierwszej drużyny dla młodych zawodników nie jest zamknięta pod trzema warunkami. Praca, praca, praca.
Na pewno tak, no jest to trudne. To jest, wielu tych zawodników trenuje, każdy chce grać, utrzymywać się z tego. My tutaj też rozwijamy akademię, ja jestem otwarty na to, żeby zawodnicy przychodzili. Myślę, że po tym okresie teraz, kiedy trzech zawodników z nami trenowało, jeden bądź dwóch zawodników ma szansę na to, żeby realnie pojawiać się co jakiś czas na tych treningach, w tych częściach technicznych, w tych częściach z zespołem, bo no myślę, że taki zawodnik, jeśli będzie to regularnie robił, jeszcze czym młodszy, no to ma szansę takiego postępu i może w przyszłości uda nam się zrobić to, żeby zawodnik z akademii był tym młodzieżowcem.